Dla stałych widzów informacja o całkowitej sprzedaży przeze mnie Intela nie jest niczym nowym. Wspomniałem o tym i między wierszami mówiłem, że kapitał przeniosę do A M D. I stało się, bo A M D już kupiłem i mam zamiar jeszcze dokupować. Dlaczego? O tym dzisiaj opowiem. Wspomnę też o wynikach, które po sesji piątego sierpnia A M D opublikuje. Dlatego nie przedłużajmy i zaczynamy. A M D to dzisiaj synonim odrodzenia jednego z największych w dziedzinie nowych technologii i półprzewodników. Twarz tego odrodzenia to Lisa Su. Nie trzeba tego chyba powtarzać nikomu, która od października dwa tysiące czternastego roku przekształciła A M D z firmy wiążącej koniec z końcem w głównego gracza branży półprzewodników. Pod jej przywództwem na przestrzeni lat A M D wróciło do gry w segmencie high-end dla komputerów osobistych i serwerów. Do tego zyskało ogromne uznanie dzięki procesorom czy to Ryzen, czy to EPYC obecnie, co było dużym przełomem w dziejach firmy. Przegoniła też Intela pod względem litografii, bo siedem nanometrów firma osiągnęła wcześniej niż Intel, by później technologicznie nawet Intela wyprzeć, choćby na rynku konsol. Dzisiaj te dwie spółki to dosłownie zamieniły się miejscami w mojej opinii, a ta historia to przykład, jak wizja, wiedza technologiczna i odwaga mogą odwrócić losy upadającej firmy. Partnerem dzisiejszego odcinka jest duński Saxo Bank, który oferuje swoim inwestorom zabezpieczenie depozytu do stu tysięcy euro i raport podatkowy, dzięki któremu rozliczysz się z Urzędem Skarbowym. A dzięki naszej współpracy otrzymacie dwieście pięćdziesiąt euro na prowizję do wykorzystania przez dziewięćdziesiąt dni, więc w Saxo możecie handlować przez trzy miesiące praktycznie za darmo. Wystarczy założyć konto. Możecie też otrzymać dodatkowo roczny dostęp do społeczności Investopolis, a więcej informacji znajdziecie w opisie do filmu. Akcje A M D od dołka w kwietniu zyskały ponad sto dwadzieścia sześć procent. Mimo to dalej jesteśmy kilkanaście procent niżej od szczytów z marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Jednak spółka dalej ma ogromny potencjał, aby w następnych kwartałach rosnąć o solidne kilkadziesiąt procent rocznie, bowiem szacunki wzrostu na następne pięć lat dla E P S-u to aż trzydzieści procent średniorocznie. Ale to wszystko warto poprzeć dodatkowymi liczbami, które tak naprawdę piszą success story. Dzisiaj prym w głównym segmencie, czyli data center, wiedzie oczywiście Nvidia i to chyba wie każdy, ale po cichu to A M D zdobywa również udziały. Wszystko oczywiście kosztem Intela, który kiedyś był wiodącą spółką w tym segmencie. Te wzrosty są napędzane inwestycjami. Na początku roku najwięksi gracze deklarowali, że capex w tym segmencie wyniesie trzysta dziesięć miliardów dolarów, natomiast już dzisiaj ta kwota została zrewidowana, a nakłady inwestycyjne z pierwotnie deklarowanych trzystu dziesięciu miliardów dolarów zostały zwiększone do, uwaga, trzystu sześćdziesięciu pięciu miliardów dolarów w całym dwa tysiące dwudziestym piątym roku. To wzrost rok do roku o siedemdziesiąt procent. Jesteśmy dopiero na początku drugiego półrocza, I to też warto zaznaczyć. Po ostatnich wynikach Google czy Microsoft pokazały w dalszym ciągu świetne dynamiki wzrostu. Amazon, co prawda największy gracz w segmencie data center, pokazał nieco gorsze wyniki, ale dalej jest to solidny kilkunastoprocentowy wzrost rok do roku. Google, którego mocno śledzę, już teraz zadeklarował, że są mocno w tyle, bo nie są w stanie obsłużyć wszystkich swoich klientów, dlatego muszą przyspieszyć z rozwojem swojej infrastruktury, a do tego zainwestować w nią jeszcze więcej. Na tym wszystkim korzystają przysłowiowi producenci łopat. Do tej pory to głównie Nvidia, która na rynek wrzucała wszystko, co tylko była w stanie wyprodukować. Na dziś dzień spółka wyprzedała się doszczętnie z procesorów Blackwell, a przypomnę, że nakłady inwestycyjne rosną, urosły nam od początku roku o dwadzieścia procent. To świadczy o tym, jak dzisiaj wygląda ten rynek. Kiedy produkt jest dobry, to rynek jest w stanie wchłonąć dosłownie wszystko. Na dzisiaj udział w rynku data center Nvidia to dziewięćdziesiąt dwa procent w marcu tego roku i zaledwie cztery procent jeżeli chodzi o A M D. A więc dla A M D jest to ogromna szansa, by podgryzać Nvidię, która dominuje, bo wystarczy uszczknąć tylko troszeczkę od Nvidii, co znacznie zwiększy skalę biznesu A M D. Tylko że to wcale nie jest tak, że Nvidia musi ustępować dalej, może się skalować i może rozwijać swój biznes, bo dla kontekstu cały rynek A I ma rosnąć i to równie dynamicznie, bo o trzydzieści procent aż do trzech i pół biliona dolarów w dwa tysiące dwudziestym, dwa tysiące trzydziestym trzecim roku. Oczywiście to wszystko dzięki produktom, które A M D posiada w swojej stajni. Dzisiejsze procesory Mi trzysta pięćdziesiąt pojawią się w nowych odsłonach w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku w postaci Mi czterysta, a w dwa tysiące dwudziestym siódmym w postaci Mi pięćset. I spółka jest na tyle pewna swoich produktów oraz dostrzegając zapotrzebowanie na nie, że rozważa podniesienie ceny swojego akceleratora A I Instinct Mi trzysta pięćdziesiąt z piętnastu do dwudziestu pięciu tysięcy dolarów, a to siedemdziesięcioprocentowy wzrost i do tego dochodzi możliwość sprzedaży chipów w Chinach po zniesieniu embarga w ramach niedawno podpisanej umowy handlowej między Chinami a Stanami. Gdzie A M D jest tak mocne i co w ogóle przemawia za spółką? Otóż rynek A I można w skrócie podzielić na dwie części. Trenowanie modeli, gdzie Nvidia wiedzie zdecydowany prym, a także wnioskowanie, czyli, e, użycie wytrenowanego modelu w realnych zastosowaniach. Szacuje się, że to właśnie wnioskowanie będzie tym, co tak dynamicznie ma pchać cały sektor do przodu, ponieważ trenowanie modeli odbywa się rzadko, raz i po, po prostu model jest wytrenowany. Za to wnioskowanie to nieustanny proces, który zachodzi wszędzie, w samochodzie, w lodówce, w zegarku, czy nawet w Twoim telefonie. Koszty wnioskowania spadają szybciej niż trenowania. Szacuje się, że nawet o dziewięćdziesiąt procent rocznie. A to oznacza, że już w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku na przykład model G P T cztery będzie mógł być uruchamiany lokalnie. I to jest przyszłość, bo Im dalej będziemy na osi czasu, tym więcej wnioskowania będzie odbywało się lokalnie, poza centrami danych, a cały ten trend czuje właśnie A M D i optymalizuje swoje chipy serii Mi, o których wspomniałem, czyli Mi trzysta pięćdziesiąt, czterysta, pięćset i tak dalej, mają dużą przepustowość pamięci i coraz lepszą efektywność energetyczną. Już dzisiaj A M D współpracuje na przykład z OpenAI, Meta, Oraclem, X A I czy nawet Teslą, a rynek spodziewa się i wręcz oczekuje, że pojawi się konkurencja dla Nvidii. I A M D jest na to odpowiedzią. Dzisiaj A M D nie musi być wcale pierwsze. Wystarczy, że przypieczętują swoją pozycję jako drugi gracz na tym rynku, a to pozwoli po raz kolejny przeskalować biznes. Patrząc na wyniki z poprzedniego kwartału, spółka rosła w sektorze data center o ponad pięćdziesiąt siedem procent. Do tego pobiła konsensus w obu najważniejszych segmentach, czyli client i, e, data center właśnie. Dodatkowo A M D również święci sukcesy w rozwiązaniach serwerowych, bo dogoniła Intela, który przez lata był tak naprawdę hegemonem. Spółka przy okazji wyników za pierwszy kwartał pokazała też szacunki na drugi, które pod względem przychodów przewyższały oczekiwania analityków, a wzrost rok do roku wydaje się zachowawczy o niespełna dwadzieścia siedem procent i tutaj spodziewałbym się nieco lepszego wyniku, bliżej właśnie wspomnianych na początku trzydziestu procent wzrostu. Spójrzmy jeszcze na to, jak analitycy pokrywający spółkę podchodzą do A M D. Według TipsRank z trzydziestu pięciu analityków aż dwudziestu czterech jest zdecydowanych spółkę kupować. Zaledwie jeden w nią nie wierzy, a rozpiętość cenowa to od stu jedenastu dolarów do dwustu dziesięciu, ale w ostatnich dniach zdecydowana większość aktualizowała swoje wyceny w górę. W InvestingPro dla przykładu możemy natomiast zobaczyć pokrycie przez czterdziestu pięciu analityków, którzy cenę docelową wyznaczyli w przedziale od stu jedenastu dolarów po, po raz kolejny, ale do dwustu dwudziestu trzech na przestrzeni następnych dwunastu miesięcy. Model inwestycyjny InvestingPro wyznacza natomiast cenę w przedziale od stu dwudziestu siedmiu do dwustu dwunastu dolarów z wartością godziwą spółki na poziomie stu pięćdziesięciu pięciu dolarów, czyli obecnie jest ona nieco przewartościowana. Jak będzie, to oczywiście czas pokaże, ale wspomnę, że dostęp do InvestingPro możecie dalej zdobyć ze zniżką do pięćdziesięciu procent plus piętnaście procent z kodem Finansowa T V. Ze względu na ogromne zainteresowanie ta promocja została przedłużona aż do dwudziestego ósmego sierpnia. Co oferuje InvestingPro, możecie zobaczyć w tym filmie, a ja dodatkowo jeszcze dodam, że o A M D nagram na pewno kolejny odcinek, Ale na dziś zakupiłem piętnaście akcji, a prawdopodobnie jeszcze przed wynikami rozważę zakup kolejnych, by zbudować większą pozycję, ale troszkę się przejechałem czekając, bo o A M D myślałem już w lipcu, a spółka na przestrzeni tylko miesiąca urosła o ponad trzydzieści procent, ale potencjał, który w niej drzemie, i tak spowodował, że postanowiłem dłużej na nie czekać, a po wynikach po prostu za drugi kwartał dużo się wyjaśni. Osobiście będę z wielkim zaciekawieniem czekał na to, co spółka pokaże i czy jest w stanie i na dobrej drodze, żeby uklepać sobie tą drugą pozycję jako drugi gracz na rynku, bo potencjał do tego jest naprawdę ogromny. A wy dajcie znać, co myślicie o spółce w komentarzach. Pamiętajcie o promocji w Saxo Banku, gdzie możecie zgarnąć dwieście pięćdziesiąt euro na prowizję. A ja już zapraszam do obejrzenia tego filmu, gdzie opowiadam o upadku giganta w sektorze półprzewodników, czyli o Intelu.